Czy tak, na początku zaczęło się zmieniać od tego, że powstał monitoring na całym terenie schroniska. Nowe lampy oświetleniowe na nowej części schroniska, czyli na polu. Co? Weszła ekipa remontowa, która utwardza cały teren. Teraz na razie jest już zrobiony teren pod boksy, utwardzony na wozielipiach. Zostały też nasadzone nowe nasadzenia pomiędzy właśnie jednymi boksami a drugimi. Co jeszcze? Jeszcze wcześniej powstały też krany na nowej części właśnie schroniska. Teraz panowie utwardzają drogę od bramy wjazdowej do lasu, do wyjścia do lasu. Tam tędy chodzimy z psami. Co jeszcze mogę powiedzieć? Powstaje parking dla samochodów, dla gości. No i w sumie też dla pracowników. Co jeszcze? Powstała też nowa brama wjazdowa z dwóch stron. W sobotę jest otwarcie nowej kawiarni na widoku, tam w Plastrach Miodu. I tam też właśnie pani będzie tak prowadziła taką akcję, że na przykład jeżeli ktoś adoptuje psa od nas, to później będzie miał na przykład jakąś tam darmową kawę, tak? Albo po prostu będzie zbierała karmę od, no taki też w sumie wolontariat trochę, na przykład na jakieś zapoznania, żeby do niej chodzić do kawiarni z psem i z nowym właścicielem, tak? Przyszłym właścicielem, żeby się poznali w takich warunkach nieschroniskowych, bo nie każdy chce tutaj przyjść. <laughs>